Ej, jakbym się teraz ciebie zapytał, jaka budowla stworzona przez człowieka jest widziana gołym okiem z kosmosu, to jaka byłaby twoja odpowiedź? Czyżby wielki mur chiński? No to muszę cię zmartwić, bo to nieprawda. Ale fakt faktem jest to bardzo popularny mit. Zwykle mówi się tu o widzeniu muru na przykład z naszego księżyca, ale nie jest to możliwe bez specjalistycznego sprzętu. Możemy to porównać do zobaczenia ludzkiego włosa z odległości jakichś 3 kilometrów. No nie da się. Część osób twierdzi, że no może z księżyca to nie, ale z niskiej orbity okołoziemskiej już jak najbardziej. Ale nawet i temu zaprzeczają choćby astronauci, którzy tam byli. Mur chiński jest zbyt wąski i nie kontrastuje z otoczeniem. Co więcej, jest on ledwie zauważalny z samolotu pasażerskiego. Nawet na stronie NASA możemy znaleźć informację, że mur chiński widziany z kosmosu bez odpowiedniego, profesjonalnego sprzętu to zwykły mit. No chyba że warunki z niskiej orbity okołoziemskiej byłyby naprawdę idealne, ale wtedy ten mur nie rzuca się w oczy bardziej niż wiele innych rzeczy stworzonych przez człowieka. Co ciekawe, jakieś 20 lat temu Europejska Agencja Kosmiczna stwierdziła, że mur da się zobaczyć z niskiej orbity okołoziemskiej na pewnej wysokości i jako dowód opublikowali zdjęcie. Potem jednak okazało się, że to nie był mur, a rzeka.